Podkładki pod mysz z reguły bardzo lubią gromadzić najróżniejsze zabrudzenia, szczególnie jeżeli jemy przy biurku. Problem dotyczy przede wszystkim podkładek materiałowych, które cieszą się wśród graczy największym powodzeniem. Przetarcie powierzchni wilgotną szmatką, jak często radzą producenci, daje tylko pozorne efekty, ponieważ nie usuniemy w ten sposób brudu zgromadzonego głębiej. Wystarczy przejechać paznokciem, by ponownie wyszedł na wierzch w postaci mało estetycznych, białych kresek. Mogłoby się wydawać, że dobrym rozwiązaniem będzie wrzucenie podkładki do pralki, ale nie jest to najlepszy pomysł. Pranie podkładki w pralce może przyczynić się do jej uszkodzenia, rozklejenia warstw i zmechacenia materiałowej powierzchni. Im wyższa temperatura wody, tym ryzyko jest większe. Najlepszym sposobem będzie upranie podkładki ręcznie, chociaż to nie do końca precyzyjne określenie tej operacji. Trafniejsze wydaje się opisanie tego jako kąpiel. Pierwszym krokiem powinno być znalezienie odpowiedniej wanny. W przypadku typowych podkładek najlepsza będzie umywalka lub miska. Teraz musimy przygotować płyn do mycia naczyń i gąbkę. Po pełnym zamoczeniu podkładki wlewamy nieco płynu. Teraz można przystąpić do delikatnego czyszczenia całej powierzchni za pomocą gąbki. Następnie spłukujemy podkładkę pod bieżącą wodą. Po zakończeniu kąpieli gumowy spód dobrze jest wytrzeć zwykłym ręcznikiem. Ważne, aby tego samego nie robić z wierzchnią warstwą. Ta musi wyschnąć samodzielnie. W tym celu najlepiej pozostawić podkładkę w ciepłym i suchym miejscu. Jeżeli czyszczenie odbywa się latem, to podkładka nie powinna suszyć się na słońcu. Jak widać, efekt jest całkiem niezły.